Hej, cześć, siemano, witajcie w kolejnym odcinku F and H. Dziś, jak możecie teraz zobaczyć, no pogoda nam za bardzo nie sprzyja. Nam, ponieważ jestem wraz z Maćkiem, ale uwaga. Proszę?
Siema, mój.
A, siema Maciek mówi, no dobra. E, ale uwaga, właśnie, w końcu nowe łowisko, bo dzisiaj właśnie musimy tu przejść przez takie krzaczory i zobaczcie, jesteśmy nad rzeką. Małą rzeką, nie za dużą rzeką, ale mam nadzieję, że ta rzeka będzie... E, to jest w sumie ta, ten sam odcinek, no, ta sama rzeka, która e, była tam, gdzie byliśmy na Kleniach wraz z Maćkiem, ale to jest o jakieś, nie wiem, trzy cztery kilometry w, w dół rzeki, także nie wiem, mam nadzieję, że coś, mm, jak będą dzisiaj jakieś ryby, a dzisiejszym celem jest szczu szczupak lub okoń, właśnie Maciek mówi. E, mam nadzieję, że coś będzie. E, na ostatnim odcinku był szczupak. E, także fajnie było. E, I właśnie, na ostatnim odcinku nie mieliśmy podbieraka, a dzisiaj jesteśmy uzbrojeni. Co? Tak więc mamy nadzieję dzisiaj na jakieś y, fajne rybki, fajne garbusy, może jakiegoś pajka fajnego możemy przyczasnąć. Nie wiem, mamy taką nadzieję, także y, jest piątek, także w końcu <laughs> po lekcjach można y, się na ryby wybrać, bo tak to jedynie jeszcze mamy do dyspozycji środę, ale w tą środę ciężko jest się wybrać, no bo to jest taki środek tygodnia. Okej, także słuchajcie, ja już nie przedłużam. Yy, mam nadzieję, że coś się uda złapać. Yy, pogoda, tak jak mówię, trochę nam nie sprzyja, ale mam nadzieję, że też nie będzie padał. Także ja już nie przedłużam, zapraszam na, na mojego Instagrama fishing podłoga Hubikson. Zapraszam na Instagrama Maćka. No, tylko jak można na Instagrama.
Dobra, nie pamiętam.
To wkleję, wkleję. Yy, I zapraszam was również do subskrypcji kanału, ponieważ już niedługo mam w planach ciekawy konkurs. I na dwa tysiące subskrypcji mam z takim pewnym kolegą właśnie obmyślane jeszcze go, jeszcze jedną bardzo ciekawą rzecz, także ja już nie przedłużam, zapraszam was do oglądania. Słuchajcie, wchodzimy na pierwszą miejscówkę po tych krzakach tutaj. Dobra. Na początek u mnie
Ja tu znów proszę.
będzie ciężko. A spró- spróbuj tam dojść, czy ten, albo w lewo bardziej. Ja tutaj byłem wczesną wiosną, to tu jeszcze aż tak nie było porośnięte i było trochę więcej wody. Na początku mały spinmat.
Są kołki, które umacniają brzeg, słuchajcie, jest bardzo ciężko.
Nie no, tutaj ciężko będzie też. Tam gdzie wiesz.
Mhm.
Tutaj to tak średnio.
Dobra, słuchajcie, tutaj możemy jeszcze chwilę porzucać, ale będziemy się powoli ewakuować.
O to.
Słuchajcie, jest, jest ładny okoń. Jest piękny okoń. Oj, oj, oj. Słuchajcie, co tu się stanęło teraz? Bardzo ładny garbus, taka dwudziestka. Myślę, że taka dwudziestka. Nie, ja widziałem, jak on atakuje. Piękny okonek, zobaczcie. O, ale pasiak. Super, na razie go... Nie wiem, co z nim na razie zrobić. Hm? No wyhaczyłem, tylko czy go wrzucać, żeby ławicy nie odprowadził. Trudno, no wrzucę go, no bo nie ma... To jest naprawdę takie dojście do wody, jakie tutaj jest. To jest masakra. Nie ma totalnie. Nawet żeby go jakoś wziąć chociaż... Yy, w, w, w podbierak, chociaż w podbieraku go chwilę przetrzymać, ale... Powiem wam, że nie ma za bardzo jak. Idziemy z powrotem. Z nadzieją, że nie był to największy i z nadzieją, że nie odprowadził. Mocne branie, widziałem, jak on uderza w tą. Łaj. To już, oj.
Co to?
Nie wiem.
Coś tam się...
To chyba jak, albo jakieś klenie.
O Jezu.
Przynajmniej w końcu będzie odcinek z rzeki z rybą.
Idę tam kawałek dalej.
Ja też się zwijam. Dobrze, słuchajcie. Idziemy kawałeczek dalej. Mm. I pierwsza rybka zaliczona, myślę taki okonek około dwudziestu, dwadzieścia pięć, może takie naciągane już. Także już jest fajnie, myślę, że opłacało się chociażby po tego okonka przyjechać. Bardzo ładny okonek, bardzo fajne branie, bardzo, chociaż krótka walka, ale i tak bardzo fajna. Także idziemy właśnie tutaj kukurydzę, żeby nam tu jakieś dziki zaraz nie wyleciały. Tutaj nie rzucamy? Nie. Czyli idziemy szukać kolejnego fajnego miejsca. No. Słuchajcie, bardzo fajne miejsce, ale bardzo, bardzo zarośnięte. Zaryzykuję. Ale nie ma jak. Nawet nie ma jak, słuchajcie, zaryzykować. Jeden rzut pod to drzewo. Nie ma. Nie ma sensu, słuchajcie. Uff, bardzo ciężko. <clears throat> Jeśli chodzi tutaj teraz o jakąś fajną miejscówkę. Yy, udało nam się tego jednego konia złapać, to jestem zadowolony z tego bardzo mimo wszystko. Yy, ale warunki do połowu są bardzo trudne. Jest bardzo dużo pokrzyw, bardzo wysokie są przede wszystkim te pokrzywy. Yy, bardzo dużo krzaków, przez które się trzeba bardzo długo przedzierać. No ale nie poddajemy się, staramy się. Tu teraz mamy bardzo, yy, w sumie już teraz jest praktycznie, yy, mały rówek do przejścia. Oj, oj. Także mam nadzieję, że yy, to już praktycznie jesteśmy przy tym miejscówce, do której dążyliśmy. Tu będzie takie fajne zakole i tutaj właśnie na tej głównej miejscówce, główny, główny cel naszej wyprawy. Yy, dzisiaj tutaj yy, jest koło tamtego usuniętego drzewa za Maćkiem. Nie wiem, czy to będzie widać. Jest dużo wody?
Widziałem, że to wysoko jest.
Ej no. Bez kitu.
Myślałem, że to takie wymyło.
Ej, ale to było... Ale to musiało, no właśnie, wymyć. Dlatego ta rzeka taka płytka. Idziemy trochę dalej. Robimy, słuchajcie, akcję przejścia przez taką małą... Ojej, <laughs> mamy taki mały strumyk. Ej, czekaj, bo moja się chyba... Czekaj, muszę ją trochę dalej złapać.
Podbierak rzucaj.
Czekaj, żebyś mnie nie zahaczył, ja to sobie zaczepię o przelotkę. Oczywiście ktoś teraz do mnie się dobija, oczywiście, no bo jak to inaczej, nie? No halo? Słuchajcie, miałem przed chwilą małego konka. Wszedłem po takich pokrzywach, jestem tak poparzony, że to już szok. Ale był mały okonek. Widziałem go, nie był to duży. Myślę, że wymiar miał, ale nic więcej na pewno. Około piętnastu centymetrów, taki nie większy na pewno. Ale kurde, już nie chcą brać. Jeden był, był jeden okonek na pewno. Ale myślałem, że tu bardziej będzie ławica stała. Miejsce naprawdę, słuchajcie, zobaczcie, to jest tyle pokrzyw, że to jest szok jakiś. Wchodziłem z kijem i ten kij gdzieś tu jeszcze leży. No oczywiście, bezpieczeństwo przede wszystkim, ale <clears throat> tu nie jest jakoś głęboka ta rzeka, no ale mimo wszystko jest to cały czas rzeka, tak. Tutaj jest ciągły prąd i to trzeba uważać na takich rzekach. Niby tu jest płytko, ale tego się nigdy nie wie, co nas pod nogami czeka, tak. Dobra, chyba będziemy wychodzić powoli. A ja tak się męczyłem. Tu jest jakiś próg wodny, widzę. Po prawej mojej stronie. Nie wiem, czy to na kamerce będzie widać. Idę, idę. Co tam? Idziemy do Maćka. Maciek ma rybę. Teraz stąd se wyjdź. Gdzie ty jesteś, Maćku, co? A tu! Oj, to też jest historyczna miejscówka. Tutaj. Co tam mam? Oh no. Pokaż. O, ja tak krzyczałem, że ja wystartowałem jak... Ło, matko, miałem takiego samego przed chwilą i spadł.
Odejdź no.
No dawaj, leć. O, się tak poparzyłem.
No.
Tutaj był chyba ten kleń wielki, nie? Co my tu na spławiku byliśmy.
Nie, tam i tutaj
To tu było.
nie rzadko. Miejsce pierwszy raz.
Ała. Ale to swędzi wszystko.
Ale chwilowo rzuciłem. Gdzie ty masz tą przynętę?
Tu już jest blisko, możesz rzucać.
Ale pokuło mnie te pokrzywy teraz jak wchodziłem, słuchajcie, masakra. Dobra, słuchajcie, ja lecę trochę dalej. Ale to kuje, masakra. Słuchajcie. Wszedłem tutaj właśnie. Nie wiem co to jest, jakiś w ogóle w pustkowie. <laughs> Idę w stronę rzeki. A, już miałem nadzieję, że tu nie będzie aż tylu tych pokrzyw. W ogóle gdzie ta rzeka tu jest? Jeszcze tak chciałbym się zapytać. Tam są, tam jest. Dobra, nie będę przez aż takie pokrzywy szedł. Nawijamy. <sighs> Już się ucieszyłem, że będzie jakiś fajny odcinek, gdzie będzie jakieś dojście w miarę do, do wody. Gdzie będzie można trochę dłużej zostać, będą jakieś dołki, w których będą stać te drapieżniki. No niestety, moje szczęście nie trwało zbyt długo. W sumie to zazwyczaj to, to szczęście nie trwa jakoś długo. Ojej. Bierzemy podbierak. Maciek! Co tam? Słuchajcie, w końcu miejsce, gdzie można dojść do tafli wody. Ojeju. No ciężkie jest wędkowanie na takiej rzece. Dość mocno zarośnięta jest ta rzeka. Trzeba by sobie po prostu pochodzić, jeden dzień cały poświęcić na... To był zaczep, jeju, już się ucieszyłem, że to jakaś ryba. Na... Yy, na jakieś... Mm, uporządkowanie trochę tych, tych yy, krzaków, które powycinanie. I wtedy można by było dopiero myśleć o łowieniu. A tak, tak, na, tak naprawdę tu przyszliśmy trochę na żywioł. Z piątek po lekcjach. Także. Gdzie Maciek? Ta. Przy wodzie. A kuku?
Jak tu się dostać?
No normalnie. Trzeba uważać, żeby nie zjechać, tylko tak to tu jest normalnie brzeg.
Kurde, zerwałem to. Kurde, to jakaś pajęczyna, nie? O kurde, jakie to jest.
Tam przed chwilą coś zaatakowało.
Chyba że rzeczywiście zmienić sobie na trochę większą gumę. Teraz dać chwilę okoniom spokój, a pójść trochę za szczupłym. Albo po prostu mieć na jakąś po prostu obrotówkę małą. Dobra, słuchajcie, jest kolejna miejscówka. Ostatnia już chyba dzisiaj, chyba że jeszcze coś po, w drodze powrotnej o coś zahaczymy. Ale nie wiem. Fajna wysepka jest w sumie na środku. Zmieniłem na trochę większą białą gumkę. Nie ma jakiegoś okonia pod tym drzewem. Okonia nie ma, ale jest zaczep. Idzie, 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 idzie. Ole badyla miałem. Patykus pospolitus. Nie ma jakiejś gumki albo blaszki, bo to taki patyk, który trzymał dość mocno. Tam jest jeszcze fajny, ale tam też są zaczepy, więc tam nie rzucę. Ale tu pięknie. Bardzo ładna jest ta rzeka, bardzo mi się podoba.
Zaczep?
Nie. Bawię się przy brzegu. Słuchajcie, <laughs> powrót. Przez... Wracamy już. Musimy z powrotem przejść przez ten mój strumyczek. Ojej! Teraz się stąd wygrzewać. Wędki trzeba wziąć. Jakieś autko, pomachamy, cześć. <laughs> I idziemy dalej. Ojej. Myślę, że oddam jeszcze parę rzutów na tej miejscówce, na której złapałem okonia. I będziemy powoli wracać do domciu, bo już się ciemno robi. Także. Oh. Zobaczcie, także widzimy się już od razu na tej miejscówce. I pewnie już się pożegnamy. Oddam parę rzutów na odcinku, może jeszcze. I się pewnie pożegnamy. Słuchajcie, już dochodzimy powoli do tej ostatniej już dzisiaj miejscówki. Może jeszcze się uda jakiegoś garbuska albo małego pajka wyciągnąć. To na nic więcej nie liczymy. Jedynie co to na okonia jakiegoś. Oj, tam kiszonkę. Na kiszonkę jadą.
Maksymalnie co no to mówię, że to jest ten, ten okonek i... Nie wiem, zobaczymy. Dobra, słuchajcie, jesteśmy. Doszliśmy. Z powrotem. O, jeszcze jakieś rybki się spławiają. Dobrze, zobaczymy. Trochę większa guma niż wcześniej był ten spinmat. Z trochę cięższą główką. Trochę szybciej spadnie na dno. Siedzi, ale to nie okoń, tylko zaczep. Okej, słuchajcie, a więc w tym odcinku też by było na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. E, jeśli odcinek wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji. E, okonek fajny wpadł, także mimo wszystko jestem spełniony, ponieważ nie spodziewałem się, spodziewałem się, może powiedzmy tak, czego się spodziewałem? Spodziewałem się czegokolwiek, żeby chociaż taka piętnastka wzięła, dziesiątka wzięła. A wpadł fajny garbusik u mnie i yy, taka, myślę, że już wymiarowy garbusik yy, u Maćka. Także bardzo fajnie, ja zapraszam was również jeszcze raz na mojego Instagrama, przypomnę, fishing podłoga Hubixon, Instagrama Maćka, taki sam jak wcześniej. <laughs> No i co, dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku F and H. Na razie.